Czy egzamin próbny z języka angielskiego jest ważny, żeby zdobyć dobry wynik? Zanim odpowiem na to pytanie, koniecznie zaobserwuj ten profil. A więc odpowiadając na nie, powiem tak, że jest bardzo ważny, bo dzięki temu odpowiednio wcześnie dowiesz się na przykład, jak wygląda w ogóle arkusz, jeśli nie miałeś okazji wcześniej mieć styczności z arkuszem. Zobaczysz, ile czasu potrzebujesz na poszczególne części, ile czasu potrzebujesz na przeniesienie kart, odpowiedzi na kartę odpowiedzi, ile potrzebujesz na napisanie wypracowania. To jest bardzo ważne, żeby to zrobić, żeby zmierzyć się z tym stresem wcześniej. To jest pierwsza rzecz. Druga korzyść jest taka, że po prostu możesz zobaczyć, czy osoba, która prowadzi Cię do matury, Twój korepetytor, Twój nauczyciel, pokaże Ci, nad czym musisz pracować. I ta matura musi być, ten egzamin próbny musi być odpowiednio wcześnie, żeby był jeszcze czas wprowadzić zmiany. Także koniecznie zaobserwuj mój profil, klikaj w link w bio, bo jest tam link do kursu wideo, w którym konkretnie mówię, jak wyglądają różne części egzaminu. Bez żadnego nonsensu. Dowiesz się, jak zdobyć komplet punktów za wypracowanie, jak wygląda egzamin ustny. Wszystko to dowiesz się w moim kursie wideo. Klikaj w link w bio.